Amen.
Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Fundacja Dajmy Nadzieję podsumowała swoją działalność i posługę w czasie trzeciego roku wojny. 12 grudnia odbyło się doroczne spotkanie pracowników, członków zarządu i Rady Nadzorczej Fundacji Dajmy Nadzieję. Spotkania takie mają na celu podsumowanie roku pracy fundacji, złożenie sprawozdania ze zrealizowanych projektów, inicjatyw i bieżącej działalności, a także określenie celów i planów na kolejny rok pracy. Po mszy świętej odbyła się prezentacja działalności fundacji. Sprawozdanie ogólne przedstawiła prezes fundacji pani Iryna Zenkner-Hałamai, a następnie wypowiadały się na temat działania fundacji osoby odpowiedzialne za poszczególne obszary pracy. Odbyły się także wybory zarządu fundacji i Rady Nadzorczej, która zgodnie ze statutem musi być wybierana ponownie co 4 lata. Siostra Lidia Ziembowicz, dyrektor świetlicy parafialnej, opowiedziała o działalności świetlicy parafialnej, która zajmuje się dziećmi. Pani Janina Andrejczuk mówiła o licznych owocach posługi i podkreślała szczególną rolę podopiecznych dzieci chorych na SMA, które już przeszły do domu Ojca. Mamy w niebie wielu aniołów, dzięki którym nasza fundacja może służyć i czynić dobro. Dlatego też nie ustała pomoc medyczna podopiecznych hospicjum domowego, jak poinformowała zgromadzenie pani Janina Andrejczuk, która przez ostatni rok wojny nadal odwiedzała chorych. Dzięki dobroczyńcom i wsparciu partnerów zagranicznych wszystkie rodziny mają zapewnioną odpowiednią opiekę i wszystko, czego potrzebują. Od września swoją działalność wznowiła także pracownia Kwiat Anielski, która pod skrzydłami fundacji opiekuje się dziećmi i młodzieżą z niepełnosprawnością intelektualną. Przypomnę, że Fundacja Dajmy Nadzieję rozpoczęła swoją działalność 12 lat temu od opieki nad nieuleczalnie chorymi dziećmi i ich rodzinami. To właśnie ta inicjatywa zapoczątkowała działalność pierwszego na Ukrainie hospicjum domowego. Następnie fundacja rozszerzyła swoją działalność, otwierając przedszkole dla dzieci w wieku szkolnym i warsztaty terapeutyczne Kwiat Anielski oraz inne inicjatywy. W tym roku dobiega końca budowa ośrodka rehabilitacyjnego i Domu Świętej Rodziny Fundacji Dajmy Nadzieję.
Діти теж зі школи відповідно.